Hej, witam was w drugim odcinku 5 najlepszych zagrań tygodnia z Heroes of the Storm. Dzisiaj chcę wam pokazać parę naprawdę świetnych akcji, dlatego szybko przejdźmy do numeru 5. Także na miejscu piątym mamy pięknie wykonane wombo combo przez drużynę niebieskich. Został tutaj wykorzystany szkwał, czyli jeden z ultimate'ów Falstada. No i w tym momencie Falstad inicjuje całą sytuację, używa lotu, używa szkwału, popycha wszystkich w kierunku swojej drużyny. No i teraz ląduje ultimate Zagary pod spodem. W tym momencie pierścień lodu dokańcza praktycznie już całą resztę. No i w tym momencie drużyna czerwona została totalnie zanihilowana. Pięknie wykonane wombo combo, jedyny Uther w tym momencie w całym równaniu zginął. Na miejscu czwartym mamy kolosalną serię zabójstw Nowy, dla ścisłości Nowy niebieskiej. Także zaczyna go od zabicia Nowy przeciwnika. No w każdym razie jest to jedno z największych źródeł zagrożenia, ponieważ zadaje ogromną ilość obrażeń. No i wycofuje się z pola bitwy. Dostaje także kamuflaż i teraz zaczyna się spotowanie, także wyhacza Brightwinga, który troszeczkę za bardzo się wysunął na prawo. Pięknie go wyspotowała, zabiła. No i w taki oto sposób zabrała do świata nieżywych. Widzi już, że Anubarak jest naprawdę bardzo nisko na punktach życia. No i także zabiera go do świata nieżywych i także razem z nim Jainę. Ostatnie boje wraz z Muradinem, ale boss tutaj pięknie ją dokańcza i do tego boss także dokańcza Muradina, składając to wszystko na piękną pentę. Piękną pentę Nowy. A więc pod numerem trzecim mamy piękny pokaz umiejętności w wykonaniu tego tutaj Illidana, który, no to jest jeszcze nie ten moment, ale który zrobił na tym gameplayu coś naprawdę niesamowitego. No i jeszcze trzeba się zastanowić, czy to były umiejętności, czy może szczęście. A więc tutaj akcja ta zaczyna się od tego, że drużyna niebieska, dwaj członkowie drużyny niebieskiej decydują się na mały desant na core drużyny czerwonej, zabierając mu aż 64% życia, pozostawiając mu jedyne 36%. To jest naprawdę bardzo dużo, biorąc pod uwagę, że to były tylko dwie postacie. W tym samym czasie Abathur zrobił mały, mały podkop pod bazę, postawił spawner lokustów, no i zadał 20% korowi przeciwników, korowi niebieskiemu. Ale co to się tutaj dzieje? Illidan zmierza w kierunku bazy niebieskich. Wchodzi do środka bazy, no i decyduje się na zaatakowanie rdzenia przeciwników, biorąc pod uwagę, że 5, a i Abathur wyszedł troszeczkę w niezbyt fajnym momencie, no i zginął, nie miał jak się wycofać, ponieważ kontrolował potwora, który teraz chodzi po mapie, no i nie wydaje się, jakby Illidan w tym momencie był w stanie tego kora zniszczyć, zadaje 1% obrażeń.
A za niedługo ETC oraz... A, i drugi Illidan się pojawia. Abatur klonuje Illidana, no i mamy teraz dwa Illidany zadające naprawdę dużo obrażenia. Core nisko na życiu, no i zobaczmy, co z tego wyniknie. Stage sam środek akcji, no i Nowa używa swojego ultimate'a, ale ultimate Illidana pozwala mu przeżyć i zniszczyć Cora. Wow! Wow, to było niesamowite. Pod numerem drugim chciałbym wam wytłumaczyć w kolejnym filmie kolejną rzecz, kolejną kompozycję, kolejną synergię, można by tak to nazwać. Otóż Cloud9 tutaj wykorzystało naprawdę bardzo fajnie synergię pomiędzy Tyrande oraz Muradinem. Polega ona na tym, że Muradin, jak widzicie w tym momencie, wskakuje na przeciwnika, stunuje go, a potem Tyrande jeszcze raz go stunuje przy pomocy swojej strzały spadającej z nieba. No i to się praktycznie kończy już jego śmiercią. Naprawdę nieźle to działa we wczesnych etapach gry. Ale jeżeli chcecie to wypróbować, naprawdę zachęcam, żebyście dodali sobie drugiego tanka, takiego realnego tanka, bo w tym momencie Muradin nie jest zbyt dobrym wyborem, także ETC myślę dobrze by się sprawdził w takim wypadku jako drugi tank. No i to myślę było na tyle. Po prostu to jest taki early game, taka synchronizacja early game'owa, która naprawdę bardzo dobrze działa. Tylko właśnie ten Muradin nie jest zbyt dobrym jako tank i budowanie go w obecnym stanie jako tanka jest, myślę, niezbyt dobrym pomysłem, dlatego to tak tylko napomykam. No i mówię te wszystkie informacje dlatego, że zawsze mieć jakiś plan w grze na początku to jest zawsze jakaś fajna rzecz i po prostu to już od samego początku wam daje sporą przewagę nad teamem przeciwnika, jeżeli oczywiście macie kilkuosobową drużynę. Tutaj jeszcze Cloud9 dodało sobie Zeratula z talentem, który mu się stakuje i wysłali go na topa, żeby sobie właśnie zdobywał staki na topie, zabijając minionki. No i to taki mały plan, taka mała dygresja, którą chciałem dodać. No, jak widzicie, całkiem nieźle to działa. Tyrande ogłusza przy pomocy swojej strzały, Muradin także stunuje, no i to tak fajnie wszystko wychodzi, także to było na tyle, jeżeli chodzi o numer drugi. I w końcu pod numerem pierwszym mamy coś naprawdę, naprawdę epickiego. To, co tutaj się zaraz wydarzy, jest wow, prześwietne i naprawdę przez pewien czas Było to dla mnie dużym zaskoczeniem, a więc w tym momencie czerwoni mają ogromną przewagę. Dwa poziomy różnicy. Poza tym spójrzcie na minimapę. Został im urwany tylko jeden, jedyny fort. Z kolei u niebieskich, z tego co widzę, jest tylko jeden keep. Jeden keep, który dodatkowo no już praktycznie nie żyje. Jakimś cudem jednak udało niebieskim się odepchnąć czerwonych, no i teraz biorąc pod uwagę to, że czerwoni nie mają ich jak za to pokarać, decydują się na zrobienie bossa, który no powinien za niedługo zostać zrobiony. Zostało czerwonym urwane dwie postacie. Zostały zabite dwie postacie, więc nie mieli jak ukarać zrobienia tego bossa, także boss kieruje się już na botoma. Zobaczmy, co uda mu się zrobić. Czy czerwoni zdecydują? Tak, decydują się w tym momencie na zablokowanie bossa, pokonanie bossa. Niebiescy robią małe podchody w tym momencie, ale czekamy na tą jedną, jedyną walkę, która za niedługo tutaj się wydarzy. Czerwoni i niebiescy w końcu kierują się na mida wraz ze swoimi najemnikami. No i piękny Void Prism zamyka dwóch przeciwników i jednego swojego, ale nie został zbytnio wykorzystany. Piękny stun Diablo, tam Odyn nakłada ogromne obrażenia na czerwonych. No i przed chwilą zginął Zeratul, więc jest 4 na 5. No i piękny moshpit, który dosłownie dokańcza całą sytuację. Niebiescy, pomimo takiej ogromnej, ogromnej nieprzewagi, a tego przeciwnego, udało im się odeprzeć atak. Udało im się zdobyć po raz kolejny przewagę. Po raz kolejny, po raz pierwszy przewagę w tym meczu, także decydują się na zaatakowanie w tym momencie Kora, decydują się na popchnięcie linii frontu, na przepchnięcie tego kipa. No i zobaczmy, jak szybko zostanie on zniszczony. Klątwa także dla nich w tym momencie zostaje przez nich zaanektowana. No i zobaczmy, co dalej, jak to dalej pójdzie. Chen Nieśmiertelny oraz Diablo w tym momencie jako jedyne postacie, które nie za bardzo mają zbyt dużo damage'a, bronią w tym momencie swojego ich kora. No i Chen w tym... Został zabity! Chen został zabity, więc w tym momencie używam za dużo w tym momencie, ale sytuacja jest naprawdę tragiczna. No i core jest nieźle, nieźle okładany, ale Tykus został zabity, odpłacił Zeratul to oczywiście życiem, no i Diablo niebezpiecznie na życiu, Diablo bardzo niebezpiecznie na życiu, ale piękny ult ze strony Regara, który healuje go dosłownie za całe HP. No i 8%, 8, 6, 5, 3, 2, 1, 1%. ETC nadal żyje, nadal żyje, ale czerwonym udało się odeprzeć atak niebieskich, zostawiając rdzeniowi jedyne 1% życia. No i czerwoni Decydują się na zaatakowanie kora przeciwnika we trzech. Mały, mały desant, może nie jest tak mały, ale decydują się na zaatakowanie kora przeciwnika. No i czy uda im się? Czy uda im się? Za niedługo powinni się odrodzić. Parę niebieskich powinno się odrodzić. Odyn nakłada dosyć duże obrażenia, ale czy to będzie wystarczająca ilość obrażeń? Teraz pojawia się Malfurion. No i core niebieskich pada. Wow, 1% HP.